Słuchaj, jak pierwszy raz usłyszałam, że w Norwegii są szkoły dla sprzątaczek, myślałam, że to ktoś sobie żartuje. Serio. Szkoła dla sprzątania. A potem okazało się, że to prawda. Normalnie można zdobyć uprawnienia zawodowe do sprzątania. I wiecie co? To wcale nie jest głupie. I to nie jest śmieszne, bo jak masz takie kwalifikacje, to dostajesz lepszą stawkę godzinową. Czyli im lepiej znasz się na mopie, tym lepiej zarabiasz. Proste. Ale serio, uczą tam o środkach czystości, o zasadach B H P, o ekologii, o dezynfekcji, a nawet o organizacji pracy. Tu to jest po prostu szanowany zawód. A w Polsce jest coś takiego? Chyba nie ma. A szkoda, bo znam mnóstwo kobiet, które sprzątają perfekcyjnie i nikt im nigdy nie powiedział, że to może być fach z papierami i wyższą stawką. No, w Norwegii nawet mop ma swoje uprawnienia. A ty co o tym myślisz? Napisz w komentarzu.